Oho, niebezpieczna tropem winnych porywaczy. Okej, let's get it poppin'. No dwie stówy musieliśmy oddać. Sporo. Ziel... O kurwa, poważnie? Aż tak? A, tu... Co to za ekipa z Warszawy? On ma chyba immuna, bo go nie, nie zabijają. Nawija mi smażę. Co tu się odpierdala? Ile was tu jest? Że nic nie widać. Dobra, wszystkie śpią? Dobra, muszę to wszystko podnosić. Co jest grane w ogóle? Strzały jakieś, mięso, kopacz. Przyzwanie zębacza. To mi się podoba. Kurwa. A dobra, jaszczur. Ty, no ale gdzie ten chłop uciekł? Ja nie wiem, gdzie on poszedł, ten ziomek. On tu do, do jaskini wlazł? Teraz to już nie wiem. Gdzieś mi zaginął w akcji. Nie wiem, tutaj mam iść? Najgorzej. Tu jest? No kusza mi go nie ła... O ja pierdolę, mnie wystraszył, ty!
Dobra. Jesteśmy na miejscu.
Oho, rozgląda się.
Na wszelki wypadek schowaj się za tą skałą i nie hałasuj. Jeśli tu przyjdą i cię zobaczą, nie tylko ci... Czekaj, słyszy?
Jak chowaj się, jak się... Nie chowam. No, ciemnica. O, ja z kuszą, no na pewno.
Wybacz, że przychodzę tak późno, ale chciałbym spłacić swój dług.
Kim gadamy?
Dług powiadasz, co?
Kiepacz. O, czuję, że będzie napierdalanka, nie? A, i zbugowała się misja, klasycznie.
No, dług za to, że mnie wtedy uwolniliście.
Klasik.
Nasza współpraca <clears throat> zakończyła się dość nerwowo, ale chciałbym poprawić nasze relacje. W geście dobrej woli oddaję wam całe pozostałe złoto, które byłem winien.
I winien, tak. I winogrono zbieraliśmy. Mhm.
Nie widzę nikogo z naszej starej ekipy. I zdejmij tę szmatę z twarzy, bo nie wiem, z kim gadam. Kim wy? <laughs> Kim wy jesteście?
Oho! Cześć, Sydzioch. Dzięki za gifta. Proszę cię bardzo.
Zamykamy ten interes.
Zadowolona, czy nie bardzo?
Cortez przestał być zadowolony z waszych usług. Wykończcie go!
O kurde, jebnął go. Czy wyskoczę za kamienia?
Zaraz, zaraz. Tu jest!
Jebno go czy nie?
A!
<laughs>
Ładny strzał!
No i co teraz? Nie wiem, dlaczego tak wolno wszystko to działa.
Facet naprawdę myślał, że jeśli zapłaci, to od tak Cortez pozwoli mu odejść?
Czy masz cztery skiny do Zeda?
Mówiłem wam, że to zwykła banda wieśniaków, którzy bawili się w porwania i szmuglowanie towarów z okolicznych farm.
Wieśniacy czy nie wieśniacy, zrobił się bałagan, a teraz trzeba to wszystko posprzątać.
Hmm.
To bierz łopatę i szoruj do roboty. Poza tym ścierwojady muszą coś żreć.
Takie tam.
Nażrą się trupami zwierząt, które ubiłeś po drodze z przystani.
Ścierwojady muszą coś grać. O kurczaki.
Mówcie co chcecie, ale Cortez by tego nie pochwalał.
No to trochę lipa, że ci się trafił skin, którego, do którego masz jakby te cztery, nie? Trzy wcześniej miałeś.
Myślisz, że rozwalona łajba na końcu świata i garstka zbirów robią z ciebie króla?
Dobra, będę klikał prawem, bo to długo trwa.
Myślę, że niepotrzebnie zostawiamy za sobą tyle śladów. To do...
Co Cortez nie zobaczy, tego nie zaboli. Poza tym jesteśmy na naszych bagnach. Nikt tutaj nie zagląda.
Takie R N G? No ale że trafiłaś tego, to jest R N G.
Szkoda mi czasu na niepotrzebne sprzątanie. Trzeba wiedzieć, kiedy można być po prostu wygodnym.
Ostatni skinek.
Ludzie zdychają na lewo i prawo. Jeden w te czy w te nie zrobi nikomu żadnej różnicy.
Te czy...
Wracamy.
No. Ustawione? Zawsze, wszystko jest ustawione. Wszystko jest iluzją. Mnie tak naprawdę nie ma. Tak, tak naprawdę oglądacie e, sztuczną inteligencję. Bo tej inteligencji brakło. Jak coś. Dobra, wróćmy i wrócimy tu rano, bo nie będę grał w nocy, bo jest ciemnica taka, że się w pale nie mieści. A nie, piąta już jest. Nieważne. No to wróćmy tędy. Zobaczymy, co tu będzie. Te, te, tej lokacji ja średnio pamiętam. Ja tak naprawdę to nie istnieje. Już wróciliśmy. No bo kupiłem coś takiego w item shopie. Takiego peta. Że on zbiera mi przedmioty. I wychodzi na to, że nie uzbieram tyle, żeby on się w ogóle zwrócił na zero. I, i jestem delikatnie mad. Że tyle jakby mam kompa włączonego dzisiaj, a on jest na pięć dni. czterysta S M to jakby kosztowało. Nie wiem, ile to są złotówki i tak dalej, ale no po prostu sam fakt tego, że kupiłem i do dupy, nie? Aha, ja tu przed chwilą, tu mnie jeszcze nie było, dobra.
To chyba robota tych bandziorów.
A kretoszczury sobie leżą. Cześć kretoszczury. Ta bandziory mówiły coś tam o... Że rozwaliły. Aż tak źle jest? No kur... O, Gothica mi wyjebało. O! Czyli trzeci raz Gothica mi wyjebało od początku... E, tego. Od początku grania w Gothica. Uwaga! Ruda żelaza kontra Tomaszek. I tak zrobiłem, nie grałem, ale po pół roku zaczyna się przejść znowu i zapisałem cały czas. No... Skądś ten nawyk się wziął, nie?
Co zapisał od razu? Nadziwisz się? Ja się nie dziwię. Ciemny grzyb. Day. Ciemny grzyb. Day. Nie odpowiedziałeś mi na zwrot punktów? Czy Tomek będę mogła mieć zwrot jak... Nie! Nie ma takich rzeczy. Koniec. Koniec takich rarytasów. Za dużo macie tych punktów, to jest jeden. O kurwa, co to za dziot? Kim jesteś? Czarny niedźwiedź. O nie, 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 nie. Tobą się już dzisiaj biłem. Pierdolę. Byśmy się z nim bili do... Która jest godzina? Pierwsza. To wiecie, która byłaby godzina, jakbym się z nim napierdalał? Myślę, że druga. Chociaż mam jedną taktykę. No chyba, że chcecie zobaczyć, jak się bije z niedźwiedziem, to zwariujecie. To będzie trwało pięć minut. Jedno podejście. Afroamerykański niedźwiedź to jest. Dobra, pobiję się z nim raz. Uwaga, muszę się skupić. Chociaż go będzie widać. No i widzimy się za piętnaście minut, bo tak ostatnio się z tym niedźwiedziem biłem. <laughs> Wiem, że raz jakby moje skupienie już było na takim poziomie, że mnie po prostu jebną na trzy hity czy na dwa. Także moja taktyka na niedźwiedzia aktualnie jest taka. Także co tam u was? Co tam u was? Jak, jak tam noc mija, nie? O nie! Zmienił taktykę. No ty cwaniaczku, ty. pięć lat później? No tak to będzie wyglądać, no. A ty akurat tak walczyłeś z niedźwiedziami? Czy to, to jest moja autorska taktyka? <laughs> Bo myślę, że dużo widziałeś osób, jak gra w Gothica. Czy widziałeś coś takiego? To jest, to jestem ciekawy. Bo Ania pewnie nie, nie oglądała chyba Gothica, albo nie grała nawet. Tak jestem ciekawy. Nie no, tak to bym psychy nie miał. Panie, zobacz. Moja psychika jest na hamaczku, rozjebana całkowicie. Tego... Ja... Ja mogę walczyć. Zaraz przeczytam. Ja to... Kurwa! Dobra, nie czytam. Nie czytam, nie czytam, nie czytam, bo jeden błąd i leżę. A, zoba- a nie chcecie tego oglądać drugi raz. Nie czytam czatu. Nie czytam. Tego jebnąć i iść dalej. Ataku kontra dwa ataku i znowu cofka. A, tak też próbowałem. Ta, tak też robiłem. To silniejsze ode mnie, żeby przeczytać. pięć H P i padnie? Nie. Patrz, jak go pierdolę na koniec. Okej? Okay? <laughs> Leży. <laughs> Easy. Easy, dobra, sejwik. Easy, ale porobiony. Porobiony. A jakby cię odwinął? No to oglądalibyście pięć minut jeszcze raz. Co mam powiedzieć?
O nie, to są te jaszczury bagienne, czy jakoś tam zwie. Dobra, jako że jesteśmy daleko od bazy, to muszę się leczyć normalnie, nie pójdę w spanie. Dobra, pierdolimy smażone mięso. To bym umarł ze śmiechu? Weź! Ja bym był smutny fest. Dlaczego mam nogę po lewej? Coś mi dał movement speeda, czy kiwafel? Coś mi chyba dał movement speeda, nie wiem. I... O, ktoś się wyjebał. Pas awanturnika. Ostrzeżenie o siepaczu. Okres został za wami, siepacza z resztą kolegów. Wie, że jeżeli to nie to gdzieś idzie, tylko wyłącznie po to, by kogoś sprzątnąć. Czyli siepacz to jest zabijaka. Good to know, good to know. O, ciemnica. O kurwa, co to? Chwila, dlaczego ja mam jakiegoś movement speeda turbo? Co jest? Aha, bo wypiłem jakąś potę. I normalnie tak jestem szybki. Dobra, no to... Ki- kim jesteś? Pokaż się, mordo. On strzela czy atakuje? Chodź tu, śmieciu.
Chyba idę w dobrym kierunku.
O ty kurwa gacie, ty. Tuwa. Coś masz dla mnie? Nasiona... Nasiona bzu. W mordę, aż tak dużo H P zada- zabiera? No to jemy dalej, nie? I tost, i znowu tost, i tost. A tak to się w ogóle nie je. Zgniłe resztki. Dawaj. Dalej mam tego buta, czyli jestem popierdalaczem. Muszę uważać. Dobra, idziemy dalej. Też z tym... Nie no, ten bagienny co pływa, jesteśmy za słabi. Kurwa, aligator. Zgniłe resztki. A już nie mam buta. Czas minął. O kurwa.
Co za paskuda.
O, chyba się wyjebałem. Wyjebałem się, sto procent. Wyjebałem się. Na plecy, na plecy, na plecy z wyjebane. O, już, ja już czuję. O ty.
Co za paskuda.
Dobra, obskoczył. Ale obskoczył dwa hitki i spanko. Oczywiście trzeba save'ika zrobić, bo drugi raz to się pewnie nie powtórzy, ale sto H P mi odjebał. Kto tu śpi? Wąż błotny. A ty kim jesteś? Bagienny jaszczur? Ja cię tylko po dwadzieścia dwa biję. O jebany. Dobra, leży. Je, jebaniutki. Tylko silne te potwory. Dobra, jedzenie znowu. Co jemy tym razem? Mięso dzika.
Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej w nasze bagienne tereny. Bagienne ziele. Nie no, tam nie idę, bo jestem słabiutki. To tu chyba było, nie? Tak coś mi się kojarzy. I tu będzie jakiś mietek z maczugą? Czy coś? O kurde, jak w Tomb Raiderze prawie. Aha.
Proszę, proszę, a kogo my tu mamy?
Thiago. Thiago Bernabeu.
Nie oddaliłeś się zbytnio od koszar, chłopcze? Oby tylko Roderich na ciebie nie nakrzyczał. Gadaj, kto cię przysłał i czego tutaj szukasz.
Eee, jestem z, jednym z ludzi Siepacza. Salviego? Przecież, Sal, przecież on tam jest. Dobra, to na pewno się wyjebiemy, ale spróbujemy pierw to.
Porozmawiajmy. Na pewno się jakoś dogadamy.
Ciekawe, czy mnie odpierdoli.
Zostaw tę sakiewkę w spokoju. Złoto mogę równie dobrze podnieść z twojego trupa.
To czego chcesz?
A kto powiedział, że czegoś chce?
Strzała w łeb?
Wlazłeś na nie swoje poletko, a obcy nie są tu mile widziani.
O, szlak. Tego nie kliknę, bo będziemy się bić i obstawiam, że obskoczę od dwóch łuczników. Dobra, spróbujmy.
Jestem jednym z ludzi Siepacza. Zostałem z tyłu, bo musiałem uprzątnąć cały ten bałagan.
Trzy i pół ka expa.
Wiedziałem, że jesteście cwani, ale udawać strażnika, by zająć się miejscem zbrodni?
<laughs> Co?
To się nazywa pomysł.
Hmm.
Reszta pewnie już pali ziele i zajada się mięsem przy ognisku. Właź do środka.
Jele.
Chyba jeszcze cię tu nie było, co? Chodź za mną, pokażę ci co i jak.
O, szlak by trafił. To rozdział nowy? <gasps> Nowy rozdział? Czyli nowe potwory. Mm. Z jednej strony to spoko, tylko kurde, ja to będę pewnie bił. Dobra, save'ik. Start, rozdział trzy. Z jednej strony to są nowe potwory, a z drugiej strony... Kurwa, nowe misje i tak dalej. Dobra, mniej więcej pamiętam tą lokację, ale no...
Witam na pokładzie.
Witam.
Co to właściwie za miejsce?
Nazywamy je przystanią Łotrów. Najgorsze łachudry z całej wyspy zbierają się tu, żeby chlać, walczyć na arenie, ubić interes i się dobrze zabawić.
Ale to dużo misji jest, to, tak jak pamiętam. O, na arenie będziemy walczyć na pewno. Bo potrzebuję trzech leveli.
Nikt nie zaatakuje mnie z powodu munduru straży?
Spokojnie, przez przystań przewinęło się już kilku renegatów. Skoro jesteś w środku, to znaczy, że jesteś w porządku. Niektórzy z naszych nie przepadają za strażą z oczywistych powodów, ale nie powinni ci sprawiać żadnych problemów.
Możesz im dać po mordzie?
W razie czego zawsze możesz im dać po mordzie.
No, coś ich tam będzie walone ich po mordzie. Będzie, będzie.
Weszli tędy ostatnio jacyś trzej mężczyźni?
Ta, trzej muszkieterowie.
A jak wyglądali?
Jak zwyczajne łajzy.
Może i weszli, ale nie wiem, gdzie poszli. Zresztą sam się rozejrzyj.
Nie mam.
Masz chyba oczy, nie?
Nie mam.
Panują tu jakieś zasady?
Jedyną zasadą, o jakiej musisz pamiętać na terenie przystani, to robić wszystko to, czego chce od ciebie Cortez.
Silniejszego.
On jest kapitanem tego statku, a my jego marynarzami. Poza tym każdy tu dba o własne interesy. Jeśli ktokolwiek zobaczy cię ze sztyletem między żebrami, nawet nie kiwnie palcem, żeby ci pomóc. To nie miasto, gdzie czerwoni nie spuszczają z ciebie oczu.
Rozdział trzeci. Ale jazda.
Macie tu sporą samowolkę.
To niewielka cena za to, że możemy robić to, co nam się żywnie podoba.
Gdzie mam teraz iść?
Widzisz ten budynek obok nas? Wejdź na górę. To dom naszego kapitana Corteza. Jeśli jest teraz zajęty, to będziesz musiał chwilę poczekać. Trafiłeś akurat na porę, gdy przyjmuje gości. Pamiętaj, by okazać mu należyty szacunek, a będziesz tu żył jak król.
Się zabierał?
Dzięki za wskazówkę.
No trzymaj się, husarz, fajnie, że wpadłeś.
Mam na ciebie oko, nowy.
Dobranoc.
Nie spieprz tego.
Dobra, to jeszcze cię opierdolę na dobranoc, Thiago, chodź. Siema. O! No teraz już możesz iść. Dobra, czy tu się, tu się zaczyna, tak? Tu coś jest? Mogę kogoś ojebać? Niebieski bez, dawaj. Bagienne ziele, dawaj. Skóra wilka, no pewnie, chętnie. Jakieś skóra, bla bla, dzięki. Dobra, no pozbierajmy to troszeczkę. Coś tu jest dla Tomaszka. Zioło. Bagienne ziele. O kurwa, George.
Jedna cholerna bestia mniej!
Duch. Jedna cholerna bestia mniej. Bagienne ziele, bagienne ziele. Co tu miałczy? Kim jesteś i co miałczysz? Bagienny szczur. Dobra, trzeba ci zrobić lewo, prawo. O kurwa, co? Ty, jaki on silny ten szczur. A dobra. Myślałem, że nie daję mu tych ob- do obrażeń dodatkowych. Że go bije po pięć. Bym go bił z dwa dni. Bagienne ziele, dzięki. Coś jest? Teleport. Okej. Bagienne ziele. Lodowa lanca. Dzięki. Złoto, chętnie.
Skór... Oj. Skórz... O, kufer. Dobra, czyli trzeba zrobić save. Do której streamek? Myślę, że jeszcze trochę pogramy. Inaczej. Chciałem dropnąć Ząporka i wtedy, a za ile go dropnę, to może inaczej. Stream będzie do, wtedy, aż dropnę Ząporka. Tak powiem. Czyli to jest losowe. To może być trwać albo pół godziny, albo i godzinę. To nie zależy, no tak by zależy ode mnie, ale to bardziej zależy od szczęścia, nie? Dobra, pierw pójdźmy spać i okradnijmy ten kufer. Znaczy wiesz, że czym dłużej, tym w sumie dla mnie też lepiej. Bo z jednej strony szybciej skończę Gothica, a i będę miał co montować, nie? Także no, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, gdzie jest ten duch? Warsztat. Gdzie jest ten śmierdziel? Gdzie on poszedł? To jest ten? Thiago. Serio, gdzieś poszedł w pizdu. Dobra, muszę go kuszą gdzieś namierzyć. Nie ma go tu. A tam jest duch, widzę go. Siema.
Ej, ty.
O.
Jak leci?
Nie masz czasem czego...
Aha. No to sobie pogadaliśmy. Pozdro. Tu coś było? Bagienne ziele, dawaj. Ale jaja. O kurwa. Wiedza magiczna to... U góry coś jest. Szczach królewski. Rębacz.
Hej, kolego, gdzie tak pędzi?
To jest rębacz.
Poczekaj!
Co jest?
Byłbyś może tak miły i poratował biednego człowieka kilkoma monetami?
Pal gumę, śmieciu. Albo nie.
A na co ci złoto?
Wiesz, jak to jest. W gębie sucho. Trzeba czymś...
Dobra, bo... Nie.
Wybacz, nie będziesz pił na mój koszt.
Będziemy się napierdalać. Na pewno.
Taki z ciebie kolega.
<laughs> Dawaj expa, ziomuś.
Chyba trzeba cię nauczyć szacunku do starszych.
Chodź. O kurwa, on ma mistrza, bo inaczej miecz trzyma. O szlak by go trafił, on mnie najebie. Suka! Ja teraz go nakopię. Do czwartej akurat walka z rębaczem. Aż tak do, we mnie nie wierzysz?
Hej!
No serio. Ty no nie mówcie, że... Nie, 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 no nie, no rębacz zabójca? Nie, no aż tak to chyba nie. Ręb, rębacz killer. Cześć Nekres, byku, siemano. No szlak by cię trafił! Widzę, że trudny przeciwnik? Przeciwnik? Znaczy no ja jestem chujowy. Może to jest kwestia tego po prostu. Mam być szczery. Co tam Nekres u ciebie?
Leży, dobra. Jeszcze go opierdzielę. No pewnie, że go opierdzielę. Co tam, wyczku? Dobrze? No to super, że dobrze. To się cieszę. Spać nie możesz, czy po prostu teraz miałeś czas?
Lepiej nie próbuj tego po raz drugi.
No co jest Rębacz? Witam, ziomuś.
Zapomnijmy o wszystkim.
<laughs> Zapomnijmy wszystkim.
To było takie małe nieporozumienie.
Spoko, byku. Cztery razy mnie najebałeś, czy tam trzy, więc ja mogę zapomnieć. Oho. Morty.
Ej, czego tu szukasz, łachudro? Albo dobra, będę miły, żebyś w gacie nie narobił.
Łachudro.
Coś za jeden.
Marvin, tylko tędy przechodziłem.
I pewnie zainteresował cię widok tej zbroi, co?
O, też ma ten.
Tak, byłem kiedyś strażnikiem i mój kumpel Gregor również.
<laughs>
Należy to do przeszłości, więc dobrze ci radzę.
Byłem przed chwilą.
Nie patrz z takim zaciekawieniem, bo zgubisz oko.
Czaję. O kurwa. Kurde, kliknąłbym to, ale ja mam za mało H P, nie?
Jasne, rozumiem.
Szkoda.
No, i to jest młody, odpowiedzialny człowiek. Masz jeszcze jakąś sprawę?
O, no mam sprawę.
Co tu robicie?
Dawaj kiełbasę, dwa wytrychy.
Jesteśmy ludźmi interesu, polującymi na grube ryby.
I siedem golda. Czaję, energię czaję.
Jeśli będziesz bardziej dociekliwy, to na ciebie też zapolujemy. No co tak patrzysz? Masz jeszcze jakieś pytania?
Nie mam żadnych pytań. Albo?
Ja...
Dobra, nie interesuje mnie to. <gasps> O kurwa! No dobra, leżę. Powiem tak, jak ktoś umie walczyć w Gothicu, to by go najebał. Chociaż mam pomysł. Będę grał w blok, tylko o dobrym timingu. <laughs> Chodź tu.
Ej, ale... I...
Dobra, pal gumę.
Zaraz.
No proszę.
Serio, kuźwa. Serio? Jeszcze save'a nie dałem, prawda? Nie dałem, na pewno. Nie pewno nie dałem, na pewno. sto procent legit, no scam.
Hej!
Nie, nie, nie. Tak mi się wydaje.
Ej, ale... I należy... No proszę.
No dawaj, śmieciarzu. Walka. Teraz.
Zapomnijmy o wszystkim.
Kpisz?
To było takie małe nieporozumienie.
Ja mniej w razy zacząłem? Czaję. No i może słusznie, nie? Jeżeli
To
ci lepiej, jak nie grasz w ligę.
Wykończ go.
Jasno, że tak.
No, dalej!
Morty śmieć.
Było
Dobra, leży śmieciarz. Żegnam, Morty, jeszcze cię owalę. Każdy się chce ze mną bić.
Lepiej nie... Zaskoczyłeś mnie, młody człowieku. Masz niezły cios.
Dawaj.
Trzymaj, zasłużył.
Szynkę dostaliśmy. No i gitara. Tu co jest? Co to kurwa tam stoi?
Szczur. Szczur. Tu coś stoi, czy mi się widzi? Ty, ork se stoi, ale jazda. Ty, jakaś baba, uwięziona baba.
Odejdź, nie wolno ci.
Odejdź, nie wolno ci ze mną rozmawiać. Odejdź, odejdź, odejdź. No to nara. No to spoko, Nekros, spoko.
Ej ty, wynoś się stąd.
Że życie spokojniejsze.
Czemu ten idiota w ogóle pozwolił ci przejść?
Jak czemu?
Dobra, koleś. Nie ma tu nic do oglądania, jasne?
Dawaj kasę, Gregor. O.
Kto jest w waszej klatce?
Nie twój interes. A jeśli nie chcesz...
Dobra, kurwa, kolejny chce się ze mną bić. Masz tu coś, jakieś itemy dla Tomaszka? Itemaszki dla Tomaszka. Dasz? O, coś w skrytku? Kurwa, kufer tu jest.
Nie zawracaj.
Ty śmieciarzu, bym cię pokonał. Jakbym mu dał sen na Paydaya, ale którego? Bo wiem, że na e, Epiku, nie Epiku, na Game Passie jest trójka. I próbowałem w to grać, ale strasznie mi cięło, mam za słabego kompa. Dobra, sprawdzałem na Metinie, czy coś dropo. Ni chuja.
Jesteś tu chyba nowy, prawda?
Cześć, Saul.
Musisz być całkiem rozgarnięty, skoro jeszcze żyjesz. Nie rozmawiałeś jeszcze z Berterem, prawda?
Rzeczy.
Nie miałem okazji go poznać.
Świetnie, wręcz idealnie. Ten stary drań zaszedł mi za skórę. Chciałbym, byś pomógł mi się na nim zemścić.
No dobra.
Chcesz, żebym go zabił?
Odjebać go?
Co? Nie, gdzieżby?
Nie?
Można powiedzieć, że ja i Berter mamy taką swoją grę, gdzie próbujemy zrobić sobie nawzajem coś zabawnego, pomysłowego i najlepiej bolesnego.
Trójka jest w becie? No przecież jest dostępna. Czy jest tak pobugowana?
Bertera nie ma aktualnie w przystani, ale pewnie niebawem wróci.
Masz na myśli?
Musimy wymyślić coś, co da mu nieźle popalić. Facet uwielbia po polowaniu nażreć się grochówki i później nie daje mi żyć.
A w ten sposób, okej, rozumiem.
Chciałem dorzucić mu coś do gara z tym paskudztwem, ale nie mam pomysłu, co mogłoby być odpowiednie.
Jak co?
Postaram się coś wymyślić.
Tylko się pośpiesz. Berter może wrócić lada moment.
A w taki sposób, dobra, rozumiem.
Mam pomysł odnośnie grochówki.
Tak, gadaj.
Tak się składa, że mam przy sobie tę odrąbaną głowę.
A to nie wiedziałem, że to tak działa.
Może
A w jedynce czy w dwójce da się normalnie solo grać, czy nie?
Czyś ty oszalał? Cholera, na co ci ten łeb? Kto normalny biega po wyspie z odrąbaną głową przy pasie?
<laughs> To normalne, no ja nie.
Daj mi znać, jeśli wymyślisz coś normalnego.
spróbuj tych ziaren czarnego pieprzu.
Brzmi nieźle. Już nie mogę się doczekać, gdy zobaczę jego wykrzywioną mordę po tym posiłku.
Która jest bardzo dobra. Ja tylko w trójkę próbowałem, wiesz?
Dobra, chodź ze mną, doprawisz zupę, a ja stanę na czatach.
Dlaczego ja mam doprawiać?
A wiesz, jak wygląda Berter? No właśnie, jak masz wypatrywać faceta, którego na oczy nie widziałeś? Właź do chaty i zajmij się tym garem.
Ale spoko, spoko, że jakąś tam nową, al- inną alternatywę znalazłeś do gierki.
Tylko szybko.
I ci odpowiada. Grochem o ścianę. W porządku. No ale gdzie jest ta zupa zajebana, Leonardo? W trójce masz osiemset, w dwójce masz osiemdziesiąt? Ojej, to sporo. Proximiko jakiś, plus mody. Ale gdzie ja mam to doprawić w mordę misia? Mogę mu okraść tą skrzynię? Lewo, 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 prawo, prawo. Dzięki. Jest delikatny problem, bo nie wiem, gdzie mam to dokar... Ale gdzie jest ta zupa? Cześć, Leonardo.
Jesteś rybakiem?
W chatce?
Ech, zgadza się.
Ale w tej, co przed chwilą okradłem, czy w tej tutaj obok po lewej?
Tutaj to całkiem opłacalne zajęcie, bo nie mamy zbyt wielu źródeł żywności niezależnych od zewnętrznych dostawców. Mała rada. Jeśli jesteś tu nowy, to uważaj z takim zagadywaniem innych. Większość tylko czeka na pretekst do rozróby.
Um. Ojejku.
Ale ja już jestem za stary na takie coś, więc się nie martw.
Pusa, dobra. O!
Żyjesz ze sprzedaży ryb?
Tak, nie mam z tego góry złota, ale wystarczy.
Lepiej ze sprzedaży ryb niż ze sprzedaży ziomków.
Nie głoduję, mam się czym napić.
<laughs>
Mogę od ciebie coś kupić?
O!
Jasne, daj znać, jak będziesz czegoś potrzebował. Zawsze
Co tam masz dla mnie?
Ja...
Dobra, nie chcę, nie interesuje mnie, jak tutaj trafiłeś. Pokaż, co masz.
wybierz.
Uuu, jakieś itemy. Perła. Gruba ryba. Nie mam, nie mam tyle kasy, żeby się pobawić. Tej obok Saula. A że tutaj! Dobrze, że powiedziałeś, dzięki akurat. Ja bym, ja bym trochę pobierał.
Jak? Gotowe?
Tak, Berter będzie miał niezłą ucztę.
Dobra, resztą zajmę się już sam. Łap te kilka butelek rumu w ramach nagrody.
Romu? Kasę dawaj!
Dzięki za pomoc.
Dobra, tyle. Jeszcze nie ma więcej misji. Wszystko zrobiłem.